Dobra, hej wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i z tej strony oczywiście Mari. Tak, chyba muszę sobie to przyciszyć, bo ten dźwięk zagłusza totalnie wszystko. O, na 12. Dobra, więc tak, to będzie najtrudniejszy odcinek w historii całego kanału, a będziemy w nim co robić? Kopać ziemię. Planuję przekopać całą tą wyspę i zrobić na niej takie mini miasto, taką wioskę jakby, w której będzie, tu mam, fabryka kurczaków, jakby, strzelania owiec, spawner bobów, szlamiarnia, kaktusiarnia, wioska, dom, magazyn, farmy zwierząt, portal do Netheru, enchanting, wejście do kopalni, taka maszyna do wymiany zbroi i coś tam jeszcze, jeszcze latarnia i wieże strażnicze dwie. Więc no duży projekt i mam nadzieję, że się z nim nie wyłożę. A to jest serwer Arbuzowej Masakry, na którym grają zupełnie nowe osoby. I teraz tak, przedstawię, w razie czego, jeżeli będzie z tego więcej odcinków, to przedstawię dość krótko wszystkich, kopiąc oczywiście. Więc tak, jestem obecnie sama na serwerze i mam nowy nick, no tak, trudno, mam nowy nick i będę go mieć. Gdzie moja łopata? Gdzie moja łopata? Dobra, idziemy po łopatę. Więc tak, jest pierwszy z gołębi, zacznijmy od gołębi. Jest gołąb bojowy i gołąb krosnowy. Gołębia bojowego chyba wszyscy znają, a jeżeli nie znają, to trzeba go poznać, więc nie będę o nim nic opowiadać, ma swój kanał, może napisze coś w komentarzu, jeżeli dobrnie aż do tego momentu. No więc on się sam może przedstawić. Drugi z gołębi jest gołębiem krosnowym, praktycznie nic o nim nie wiem i o informacje o gołębiu krosnowym należy kierować do gołębia bojowego. Jedna informacja, jaką o nim posiadam, to jest to, że podobno mieszka w Krośnie. Ja osobiście mieszkam jakieś 30 km od Krosna w województwie podkarpackim, no więc fajnie. <laughs> No to dobra, lecimy. Administracja serwera, właściwie to jest tak, ja jestem właścicielką oczywiście, a oprócz tego Aronia, nie ma jej zbyt często ostatnio na serwerze, biorąc pod uwagę, że serwer istnieje 7 dni, to no nie wiem. To jest awaryjna administratorka, która w razie czego może pogodę zmieniać czy coś. No i pochodzi ona z mojego drugiego serwera. Link do tego serwera właściwie to jest serwer Roleplay na podstawie książki, więc tak średnio myślę, że będziecie wbijać. Ale jeżeli ktoś by chciał poznać chociaż tych ludzi. No dobra, kto jeszcze gra? Cichociemny.
i Szara, Schara, nie wiem, jak to się czyta. Cichociemny i Schara 333 albo 333, zależy. No i tak, one gdzieś mieszkają w jakimś domu, nie wiem gdzie dokładnie. Niedaleko spawnu w porównaniu, jeżeli spawn jest gdzieś koło środka jakby, czyli 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 60 wysokość terenu i 0, 0 XZ, to ja jestem na takich koordynatach. W pobliżu jest wyspa grzybowa, więc ten. Jeżeli ktokolwiek będzie chciał tu iść, to no lepiej nie. Jeżeli chodzi o IP serwera, to trzeba do mnie napisać na Discord. Na Discord jest najlepiej wbić na serwer i ja tam jestem jako właścicielka, bo długo to zajmie zmienianie ciągle, bo ciągle zmieniam niki i trudno będzie wam mnie znaleźć po prostu. No więc tak, na Discordzie trzeba mnie znaleźć i poprosić o dołączenie do whitelisty, a IP serwera to jest dokładnie arbuzowa masakra mine.game. Wcale nie zmieniłam trudności na pokojowy. Wcale, a wcale. <laughs> No i tak, tu jest moja wyspa, na której zamierzam zamieszkać. Gołębie, one mieszkają tam w jakiejś tam bazie. O, dobra, jeszcze tak. Kto tu jeszcze jest? Jan Paweł. Pisze się to dokładnie Jan Paweł w taki sposób. Jest to taki mój brat. Głupia dziura. Jest to mój brat, który gra na tym serwerze, a raczej dwaj bracia. Zależy od tego, na którego się wam uda natrafić. Może to być albo Janek, albo Paweł. No, dwóch braci bliźniaków, niestety. No i oni tutaj grają, są bardzo niebezpieczni, dlatego lepiej schodzić im z drogi. I lepiej się od nich usuwać. Robią różne dziwne budowle i no nie wiem, nie polecam. Nie polecam ogólnie. Jest jeszcze... Ogólnie teraz tu on... Nie ma go na whitelistie. Wyrzuciłam go. Jest Morspin Stróż. Pisze się nick, tak? Morspin Stróż. Nie wiem, na czym to polega, ale okej. I trzeba też się go obawiać, bo mamy podejrzenia, że może kraść tak samo jak FNAF mycy.pl pod innym nickiem Pandziulek, coś tam, coś tam. No dobra. Dalej mamy Maka Knuba, aka Harry Piotr, aka Gotuj z Shrekiem, aka a jak Maurycy coś tam, coś tam, Gmy, chyba, nie jestem pewna.
Oprócz tego jeszcze Durotan, którego nigdy na oczy nie widziałam i nie wiem, co o nim sądzić. Nigdy nie byłam z nim razem na serwerze, ale wiem o nim, bo widziałam historię czatu i coś tam był. Oprócz tego jeszcze jest Glass Koi. Tłumacząc to, to wychodzi szklana ryba, w sensie szklany karp, bo karpie są, istnieją takie karpie, karpie koi, więc glass koi, karp koi. I tak ten, kojarzy się, więc no, szklana ryba jest niezniszczalna i nikt nie wie, gdzie obecnie przebywa. I ten. Kto tu jeszcze jest? Kto jeszcze gra? Nie wiem. Nie mam bladego pojęcia, kto gra na moim serwerze, jakie to jest dziwne. Aha. Dobra, jeżeli zapomniałam o was czy coś, to ten można napisać w komentarzu, bo zapomniałam. Tak. Zapomniałam. No dobra, to teraz tak, kopiemy sobie tego dirta całego i wcale nie szczytowałam tych shulker boxów, które tam były z kreatywnego. Oczywiście później wezmę je i z powrotem wyrzucę je do lawy albo je usunę. Ale no przydatnym były, bo tutaj musiałam się przeteleportować, żeby w ogóle zająć z przenoszeniem wszystkich rzeczy byłaby masę, zwłaszcza że ja już raz się przeprowadzałam z miejsca, w którym mieszkałam wcześniej i no byłby z tym dość duży problem. A nie wiem, co więcej mówić, tak więc polecam zostawić łapkę w górę, albo w dół, albo komentarz, albo nic nie robić, się chce, albo jeszcze najlepiej byłoby subskrypcja, ale oczywiście do niczego wcale nie zmuszam do niczego. Można robić zupełnie, co się chce. Zupełnie. Do niczego nie zmuszam. <laughs> No więc ten. Do zobaczenia w następnym odcinku, a ile następny odcinek w ogóle nastąpi. Miłego dnia, nocy, wieczoru, poranka, czy czego tam, obojętnie o jakiej porze oglądacie film. Na chwilę obecną jest 16:49. A więc pa.